Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy zrobić taki formularz, na którym będziemy przyjmowali od naszego użytkownika na kilku krokach, w kilku właśnie elementach, na kilku widokach różne dane. Na przykład będziemy brali od niego imię na pierwszym widoku, na drugim nazwisko, a na trzecim wiek. Tak samo możemy zrobić też ankiety, że są po prostu wielokrokowe formularze. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Weźmy naszą stronę, zróbmy jej layout na column. Jest kolumna, OK. Ustawmy sobie coś takiego. Dodajmy sobie tutaj grupę, którą ustawimy na środku, typu column też, jej szerokość na przykład 600 pikseli. Dajmy ją jeszcze raz na środek, wysokość na przykład też 600. Mamy sobie taki kwadracik, ustawimy też jej jakiś kolor tutaj, więc usunę ten styl, dajmy flat color, jakiś ciemniejszy troszeczkę, może być coś takiego, niech będzie taki kolor. I tutaj będziemy mieli nasz formularz form, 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 form i ustawimy sobie jeszcze marginesy tego elementu, na przykład 50, 50, 50, 50. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. To jest bardzo proste. Mamy po prostu sobie nasz kontenerek, wyłączę od razu tryb debug. OK, teraz dodamy sobie tutaj niżej, na górze, na początku grupę, która będzie nam odpowiadała za form progress, czyli postęp w naszym formularzu. To też będzie teraz typu row, wstawimy sobie i pełna szerokość tego elementu od 0 do nieskończoności, wysokość na razie ustawię 200 i ustawię jeszcze tutaj inny styl. Weźmiemy też background style, jakiś kolor, ale teraz kolor zrobimy troszeczkę ciemniejszy, więc skopiuję sobie ten fragment, ten kolor stamtąd. Dobrze, zrobimy go troszeczkę jaśniejszy. Ok, tutaj będziemy mieli progres naszego formularza, a niżej zduplikuję ten element. Zrobimy sobie teraz jakiś troszeczkę jeszcze jaśniejszy kolor. Będziemy mieli konkretne pytania, więc tu będzie form content, form content. OK. Zróbmy teraz, żeby ta nasza grupa miała wysokość od 0 do nieskończoności. OK. Chociaż cofnijmy sobie ją na razie jeszcze. Niech ma dokładnie 200. Ten nasz rodzic niech ma od 0 do nieskończoności, a nie 600, więc nam się ładnie dostosuje do zawartości. A tutaj będziemy umieszczali kolejne kroki formularza. Zduplikuję sobie teraz ten nasz element, Ctrl D, ale za chwileczkę najpierw ustawię jeszcze padding temu naszemu elementowi, na przykład na 20, 20, 20, 20. OK, duplikuję sobie tę naszą grupę, więc tutaj zaznaczę ją, Ctrl D, mamy jeszcze raz i teraz ją wrzucę ją tutaj. Weźmy ją na drzewie, będzie nam łatwiej ją wrzucić, więc mamy sobie drzewo. Tutaj przerzucam tą skopiowaną form content, więc mamy w środku jeszcze jedną. Zmienię tego kolor znowu na troszeczkę jaśniejszy, żeby nam się jeszcze raz wyróżniło. I to już będzie grupa z pierwszym elementem, form 1. Form 1. Tutaj będziemy mieli pierwsze pytanie do naszego użytkownika i ustawimy sobie też, że ten element nie będzie nam się wyświetlał normalnie, tylko wtedy, kiedy będziemy wiedzieli, że to jest krok pierwszy. Więc zróbmy sobie jeszcze teraz taką rzecz, że na naszej całej stronie, albo dokładnie na tej grupie form ustawimy custom states, żebyśmy wiedzieli, który to jest krok. Step. Step albo form step, nazwijmy to form step i to będą po prostu liczby i normalnie jesteśmy na kroku zerowym. Krok 0. Później będziemy mieli krok pierwszy i drugi. Ten nasz formularz będzie miał tylko dwa kroki. Weźmiemy imię, nazwisko, wiek i to tyle. Czyli tak naprawdę trzy kroki tutaj będziemy przyjmowali, trzy formularze. I ten nasz formularz, formularz pierwszy, dajemy sobie od razu tutaj tekst, dajemy na przykład typu H1 i napiszmy tutaj form 1. OK, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, pełna wysokość od 0 do nieskończoności. Marginesy, nie będę tutaj ustawiał żadnych marginesów. Mamy formularz pierwszy. Zduplikuję sobie teraz całą tą naszą grupę z formularzem pierwszym, ale za chwileczkę, bo normalnie ustawimy, że ta grupa nam się nie wyświetla. Form jest, nie wyświetla się, więc ustawmy tutaj layout. This element is visible on page load. Nie dziękuję. Collapse when hidden, tak poproszę. Oraz wyświetlaj tylko wtedy, kiedy nasz indeks, nasza grupa tak naprawdę form, group form, ten nasz custom state form step jest równy 0, to wtedy zróbmy, że ten element jest widoczny. This element is visible, tak poproszę. Zduplikuję sobie teraz ten element dwa razy, całą tą naszą grupę. Więc zobaczmy, jak tutaj będziemy kopiowali. Mamy form 1 już raz skopiowany, jeszcze raz ją zaznaczam i jeszcze raz ją sobie zduplikuję. Tutaj zaznaczmy form 1, jeszcze raz ją duplikuję i też wyświetlę wszystkie nasze kopie. To naszą grupę form content ustawmy jej layout nie na wiersz, tylko na kolumn. Ok? Więc mamy wszystkie te nasze formularze jeden pod drugim, ale pozmieniamy teraz ten formularz, żeby każdy z nich był odpowiednio nazwany. Form 1, a później to jest form 2, a nie kopia, więc zmienimy sobie tutaj na form 2. Będzie nam się wyświetlał tylko wtedy, kiedy krok mamy pierwszy, czyli pierwszy krok, to wtedy wyświetlimy sobie ten element, zatem to 0 usuńmy, ustawmy tutaj jedynkę, OK. I to samo zrobimy sobie tutaj tekst też zmienimy, żeby nam inaczej wyświetlał coś, więc w tekście napiszemy form 2, OK. I tutaj damy form 3, Form 3 i całą tą naszą grupę nazwiemy form 3. Jest i warunek ustawimy sobie wyświetlaj tylko wtedy, kiedy ten krok jest drugi teraz. Czyli mamy tutaj, jak jest 0, tu jak jest 1, a tu jak jest drugi. Zróbmy preview i zobaczmy, że tylko jeden nam element się wyświetla, tylko formularz pierwszy. Zatem dodajmy sobie na dole jeszcze przyciski, które pozwolą nam sterować tym wszystkim, przechodzić do kolejnych kroków. Dodamy kolejną grupę, grupa, grupa, albo możemy skopiować sobie tę grupę z nagłówka, kopiuję ją, weźmiemy ją jako ostatnią, żeby na samym dole ona była, ona będzie typu row, jest OK. Tutaj rozrzucę te elementy prawo, lewo, minimalna wysokość na razie zostawię też 200 tak jak jest i ustawimy sobie jeszcze tutaj w tych grupach też minimalne wysokości teraz na 0, żeby nam się ładnie wypełniało wszystko, tak samo tutaj, OK. A tutaj mamy grupę i nazwiemy ją form navigation na przykład. Navigation, OK. I tutaj dodamy sobie dwa przyciski, jeden i duplikuję sobie, tylko najpierw ustawimy jeszcze jej marginesy, na przykład 10, 10, 10, 10 na środku naszego wiersza, OK, duplikuję i ustawimy, ten będzie next, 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 następny, a ten będzie back, żebyśmy mogli się cofnąć w naszym formularzu, abyśmy mogli sobie wypełniać. Całą tą grupę ustawię teraz jej wysokość minimalna na 0, więc nam się ładnie też uzupełni. I znowu popracujmy sobie teraz nad tymi przyciskami. Jak będziemy klikali next, najpierw tutaj poprawię tę literówkę, jak będziemy klikali next, to będziemy ustawiali state o jeden wyżej, żebyśmy przechodzili do kolejnego formularza. Więc ustawmy sobie state of an element, state of an element. W naszej grupie form ustawimy krok, który jest równy to, co jest teraz tam. Group, group form, poszukajmy group form, form step i do tego dodamy jedynkę plus 1. OK. I to samo zrobimy sobie z tym przyciskiem back, ale tutaj będziemy odejmowali jedynkę. Więc zrobimy state, ustawimy sobie state naszej grupy form, tego form step i ustawimy to, co już tam jest, group form, form step i ustawimy to, co tam jest, minus, minus 1. OK? Minus 1 jest. Ale będziemy to wszystko robili tylko dopóki jest nam wartość wyższa niż 0, tak żebyśmy nie doszli do minus 1. Zróbmy sobie testy. Tutaj za chwileczkę będziemy wyświetlali od razu nasz numerek naszego kroku. Wyłączę ten tryb debug jeszcze raz. Jest. I dodamy sobie tutaj tekst na górze, abyśmy wyświetlali odpowiedni numer kroku. Więc tu wyświetlimy sobie group form form step. OK? Zróbmy testy i zobaczmy, jak przechodzimy po kolejnym formularzu. Mamy 0, krok zerowy. Przechodzimy dalej. Jest krok pierwszy, czyli formularz drugi. Jest krok drugi, formularz trzeci. Jak klikniemy Next, to już nic się nam nie wyświetla, bo mamy kolejne kroki, a my już tutaj lecimy dalej. Więc zróbmy sobie warunek, że jak doszliśmy do kroku drugiego, to już nie możemy przejść nigdzie dalej, bo po co? Już tutaj będziemy mieli submit albo jakieś gdzieś kolejne przejście, nie będziemy chcieli przechodzić dalej. Tak samo back, żebyśmy nie doszli do minus jedynki. Więc możemy sobie zrobić takie warunki ograniczające, że jak klikamy w back, to tylko wtedy ustawiamy ten custom state, kiedy nasze group form custom state form status jest większe od 0. Ok? Zróbmy testy i to sprawi, że będziemy mieli next, next, next i tutaj mamy trójkę, ale już nigdy nie wrócimy sobie niżej. Nie przejdziemy do minus 1 kroku i podobną rzecz zrobimy sobie też dla kolejnego formularza. Tutaj, jak już tutaj po tym przy form 3 mamy dwójkę, to nie przejdziemy do trójki, bo potem będziemy mieli po prostu submit. Tak naprawdę w tym miejscu będziemy mieli submit i będziemy mogli już wysłać dane do baz danych. Więc tutaj jak mamy dwójkę, to już dalej nic nie zrobimy. Więc zróbmy sobie taki warunek, że jeżeli nasz group form, form state jest mniejszy tak naprawdę, czyli weźmiemy sobie jest mniejszy od dwójki, to wtedy możemy sobie pracować. Zróbmy testy, zobaczmy, czy dobrze ustawiliśmy warunki. Back, nic się nie dzieje. Next, next, next. Już dalej nie możemy przejść. OK. To teraz zmieńmy sobie ten przycisk, że jeżeli mamy tutaj dwójkę, to nie będziemy mieli next, tylko będziemy mieli submit. Tak, abyśmy mogli potwierdzić sobie. Więc jak mamy tutaj dwójkę i mamy warunek, że jeżeli nasz group form, nasz krok formularza jest równy 2, to wtedy ustawimy tutaj is 2, ustawimy tekst na submit. Submit i podobną rzecz zrobimy sobie z back, ale takie troszeczkę inne, czyli jeżeli dojdziemy tutaj, mamy ten pierwszy krok, jesteśmy na zerze, mamy ten zerowy krok, czyli formularz pierwszy, to ten back, on nie ma sensu w ogóle, więc możemy zrobić go nieaktywnym. Ustawimy sobie zatem taki warunek, że jeżeli nasz custom state w group form, jeszcze raz group form, Group form form step is 0, czyli jesteśmy na początku, zatem nasz przycisk nie jest klikalny, this element isn't clickable, tak poproszę, oraz zrobimy sobie na przykład ten kolor, background color możemy ustawić na jakiś taki szary. Ok, zróbmy testy, zobaczmy, jak to wygląda. Odświeżam, mamy. Przycisk back jest nieaktywny teraz, nic się nam nie dzieje też. Jak klikniemy sobie next, to możemy znowu wrócić do back. Super, śmiga, śmiga, śmiga. Jak będzie submit, to przejdziemy dalej. Teraz dodajmy sobie do tego formularzy różne dane, które będziemy chcieli od naszego użytkownika. Więc dodamy sobie input. Mamy tutaj input. Ustawmy go na pełną szerokość ekranu od zera do nieskończoności i ustawmy, żeby ta nasza grupa, tutaj rodzica, group form 1 była typu column, abyśmy układali sobie elementy jedno pod drugim. Make last. Tak samo zrobimy dla tych pozostałych elementów też, żeby to były kolumny, a nie wiersze. Ok? I tutaj na początku będziemy przyjmowali na przykład name od naszego użytkownika. Teraz weźmiemy sobie, skopiuję ten element, kopiuj, wkleimy go tutaj, paste i będziemy chcieli nazwisko od naszego użytkownika, więc surname, OK. I kolejny element jeszcze raz sobie skopiuję, copy, paste na sam koniec i będziemy chcieli na przykład od naszego użytkownika, co możemy jeszcze chcieć? Hobby, na przykład, obojętnie co. Tak naprawdę to nie ma większego znaczenia. Jak sobie tutaj teraz przejdziemy, to mamy next, surname, next i kolejny element. Nasz użytkownik może wprowadzać. Kliknie submit i dodamy to wszystko do bazy danych. Więc zostało nam jeszcze zrobić dwie tutaj najciekawsze rzeczy. Pasek postępu oraz potwierdzenie tego, że dodajemy dane. Zrobimy sobie na początku potwierdzenie tych danych, więc jak klikniemy w przycisk Next i nasz warunek jest równy. Tutaj mieliśmy do tej pory, że jeżeli był mniejszy od dwóch, to przechodziliśmy po krokach, a teraz zrobimy sobie jeszcze taki warunek, że zrobimy data things i zrobimy zmianę na naszym użytkowniku. Mamy naszego użytkownika, zrobimy make changes to current user. No my nie mamy jeszcze żadnego zarejestrowanego użytkownika, więc najpierw pójdźmy do bazy danych, dodajmy sobie kogoś. Jest all users, new entry, dodajmy name, name, name. Może na razie w ogóle name to usunę z tej tabeli. Usunę, więc mamy czystą tabelę, tak jak sobie odpalisz nową aplikację, to tak wygląda tabela z użytkownikami. Dodajmy sobie tutaj jakiegoś użytkownika, e-mail test@test.com. OK. Możemy odpalić tę naszą aplikację jako ten użytkownik, więc klikamy sobie tutaj Run As i odpalamy aplikację, wyłączę znowu tryb debug. OK. Jeszcze wyświetlimy sobie gdzieś tutaj niżej, że to jest na pewno nasz użytkownik, więc na przykład dodajemy sobie tekst tu na samej górze, tak, czysto testowo, current user email, OK.
F5 i mamy adres e-mail naszego użytkownika się wyświetla i tutaj będziemy mogli brać od niego dane. Więc przejdźmy do workflow i dodajmy sobie coś takiego. Jak klikniemy next, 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 next i dojdziemy aż do tego przycisku submit, o, w tym miejscu, czyli nasz tutaj numerek jest równy 2 w formularzu, to zrobimy account make changes to current user, zmienimy jakieś rzeczy w naszym użytkowniku i ustawimy mu tam pola. My nie mamy tam żadnych pól, nie ma nic w naszej bazie danych, więc dodajmy sobie imię typu tekst jest i ustawimy tutaj to, co jest w input name value. Tak samo zrobimy surname, surname, czyli nie mamy znowu takiego pola, dodamy sobie surname, pole też typu tekst, OK, i ustawimy to, co ma w input surname, surname jest. I tak samo zrobimy z hobby, też nie mamy takiego pola, więc dodamy sobie znowu kolejne nowe pole hobby typu tekst jest. No i tutaj możemy tak naprawdę używać przeróżnych różnych elementów, nie tylko inputów z tekstem, ale też dat, jakichś cyferek, cokolwiek tutaj chcesz dodać, zdjęć, no naprawdę, masz pełen otwarty wachlarz. I w hobby wpiszemy to, co jest w input hobby value, ok? I potem wszystkim, co możemy zrobić? Przeniesiemy naszego użytkownika do jakiejś innej strony, więc zrobimy go to page. Mamy tu jakąś stronę, na przykład reset PW, nie będziemy robili nowej dla tych testów. No i ten warunek z naszym make changes to current user zrobimy tylko wtedy, kiedy to jest ostatni krok naszego formularza, więc nasze group form, form step jest równe 2. Jest równe dwójka. OK? To się nie udało. Jeszcze raz, dwójka jest. I skopiujmy sobie ten warunek, copy expression i tak samo do tej strony z reset PW też przeniesiemy tylko wtedy, kiedy to już ostatni krok w naszym formularzu. Zróbmy testy. Mamy naszego użytkownika test, test. Pójdźmy do bazy danych, zobaczmy, jak on wygląda teraz. Więc zakładka data, app data, hobby, name, surname jest puste. Refresh data, tak, jest cały czas puste. Zatem wypełnijmy sobie. Mamy na początku imię, więc dajmy sobie Jan. Idziemy dalej, Kowalski. Idziemy dalej, next, hobby, sport. O, tutaj mamy reset PW, już nam weszło, więc mamy, pójdźmy do bazy danych, zobaczmy, czy wszystko nam się udało, zapisało. No nie mamy hobby, zróbmy jeszcze raz testy, bo chyba coś za szybko poklikałem w tym naszym elemencie, więc usuniemy sobie, wyczyścimy jeszcze raz te wszystkie rzeczy. Jan Kowalski, OK, save. Zmieniliśmy, zobaczmy, a może po prostu coś źle zrobiłem, więc zróbmy jeszcze raz. Mamy name, Jan, next, Kowalski, Next. I już tutaj nam zapisuje do bazy danych. Warunki są złe. Musimy zmienić warunek w naszym workflow, że zrób tylko wtedy, kiedy tutaj mamy trójkę. To jest trzeci krok. I tak samo do tej strony też przejdźmy tylko wtedy, kiedy jest trójka. OK, wracamy sobie. Data, wyczyśćmy bazę danych. Tak samo Jan, Kowalski, save. OK. I jeszcze raz testy. Wracamy do naszej strony. Jest Jan, Enter, Kowalski. OK. Przejdźmy back, zobaczmy, czy jest Jan. Jest, Kowalski jest. Hobby, sport, submit. Klikam submit i nic się nie dzieje, bo tutaj mamy dwójkę, więc tak naprawdę powinniśmy jeszcze też w naszym tym workflow tę grupę tutaj dodać sobie mniejsze równe 2. OK. Wracam jeszcze raz do naszej data, jeszcze raz refresh data, wracamy sobie. Więc teraz powinno nam już być wszystko dobrze. Zobaczymy, jak to wygląda. Czyli liczymy, dodajemy sobie nasze elementy, te kroki w naszym formularzu, dopóki one są mniejsze równe 2, aż dojdziemy do trójki. Jak dojdziemy do trójki, to wtedy zapiszemy sobie te dane i pójdziemy do strony reset PW. Teraz powinno być już dobrze. Imię Jan. Jak wracamy, Jan jest wypełnione, Kowalski. Idziemy dalej, Kowalski. Next i wpisujemy sport, submit. Przechodzimy do strony reset PW i przechodzimy do zakładki data, refresh data i mamy wszystko super wypełnione. Zatem teraz zróbmy już ostatni krok, bo udało nam się dobrze zapisywać te rzeczy w bazie danych. Trzeba po prostu dobrze policzyć kroki. Nie wyszło mi to za pierwszym razem. <clears throat> Po tym wszystkim jeszcze zrobimy sobie zresetowanie tych danych wszystkich, czyli po tym, jak zapiszemy je sobie, to zrobimy reset relevant input, przesunę to jako krok tutaj wcześniej i też ustawimy sobie ten sam krok, ten sam warunek, który mamy tutaj, copy expression i only when paste. OK, więc zróbmy sobie jeszcze raz testy, odświeżam wszystko. Mamy Jan, next, Kowalski, next, sport, submit, OK. I teraz jak wrócę do tej strony, to tu jest znowu czysto, czyli jest dobrze. Nie został mi Jan, nie zostały mi śmieci. Zatem został nam ostatni krok, pasek postępu tutaj na Nasz pasek postępu zrobimy sobie w bardzo prosty sposób. Użyjemy po prostu slidera. Jest tutaj slider i na nim będziemy wyświetlali sobie te nasze postępy. Usunę ten nasz tekst teraz. Tutaj ustawimy, że slider ma maksymalną wartość 3, step jest 1, czyli krok jest 1, a initial wartość jest to, co mamy w naszym kroku. W group form custom state o nazwie form step. To będziemy wyświetlali. Nasz użytkownik nie może tego edytować, bo to jest tylko do tego, żeby wyświetlać postęp.
I tutaj damy sobie this input is disable, wyłączam sobie to. Możemy oczywiście ustawić layout tego na przykład na pełną szerokość od 0 do nieskończoności, marginesy 20, 20, 20, 20. OK. I teraz tą całą naszą grupę też jej ustawię wysokość 0. OK. Teraz zróbmy preview, zobaczmy, jak to wygląda. Sobie mamy naszego użytkownika, test, małpa test. Tutaj mamy pasek postępu i widzimy, że jest na początku. Wpisuję sobie next. Zobaczcie, mamy dalej, jesteśmy dalej, wchodzimy dalej, jeszcze dalej. Więc wróćmy sobie do naszego elementu i zmieńmy max value na dwójkę. Zobaczymy teraz, jak będzie nam to wyglądało, bo to może teraz lepiej byłoby, gdybyśmy jednak mieli next, forma druga jest na środku i ostatni formularz jest trójka, czyli jakby zakończony. To już teraz od Ciebie zależy, czy wolisz, żeby właśnie ta trójka się wyświetlała tutaj formularz i dopiero po submit byłby jakby taki ostatni krok, czy tak jak jest tutaj, że jest formularz trzeci, czyli ostatni i my jesteśmy tutaj w tym miejscu. Tym sposobem można właśnie zrobić taki prosty pasek postępu i wydaje mi się, że to jest spoko rozwiązanie. To już wszystko. Zrobiliśmy prosty formularz, który składa się z trzech kroków. Możemy sobie klikać tutaj Next, przechodzić do kolejnych elementów. Na górze widzimy pasek postępu i potem wszystkim mamy Submit i możemy sobie wysłać dane do bazy danych i wszystko zapisać. I to jest wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!